Zapraszamy na przegląd czerwcowych wydarzeń z życia samorządu i miasta. Trwają jubileuszowe obchody związane z siedemdziesięcioleciem odkrycia złóż siarki w okolicy Tarnobrzega oraz sześćdziesięcioleciem zawiązania się Tarnobrzeskiego Oddziału Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górnictwa. W czerwcu w ramach upamiętnienia siarkowej historii miasta w Tarnobrzeskim Domu Kultury wyświetlony został film Gorączka siarki. Powstał on dzięki projektowi Utrwalamy wspomnienia pionierów polskiego złota, jaki realizował Tarnobrzeski Uniwersytet Trzeciego Wieku i miał on na celu przedstawienie wybranych sylwetek siarkowców, ukazanie ich wkładu w rozwój Tarnobrzega.
Wybraliśmy do, tej, do tych wypowiedzi w zasadzie ludzi, którzy coś znaczyli, zaznaczyli taki istotny ślad w tej historii Siarkopolu i miasta. Można powiedzieć, że ich wolą tak się to wszystko rozwijało, jak się rozwijało. I to oczywiście takich osób trzeba byłoby ze sto pięćdziesiąt wybrać, ale niestety ramy projektu są węższe niż szerokość naszego serca, więc musieliśmy kogoś wybrać. Z nimi przeprowadziliśmy wywiady.
W jubileuszowe obchody wpisał się również premierowy pokaz filmu dokumentalnego o początkach przemysłu siarkowego w Tarnobrzegu Siarkobiografia. Opowiada on o mniej znanym okresie w dziejach miasta, jego przepoczwarzania się z małej miejscowości w stolicę polskiej siarki, o jego mieszkańcach, a wszystko to w relacjach ludzi, którzy nadawali Tarnobrzegowi nowe oblicze. Jego pomysłodawcą i realizatorem jest tarnobrzeżanin Aleksander Dyl.
Postaraliśmy się pogrzebać troszkę w naszych pamięciach, no bo to jest jednak okres najmniej znany w całych tych opracowaniach wszystkich historycznych na temat siarki, na temat Tarnobrzegu, historii. No i, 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 i właśnie chodziło mi tutaj wyłącznie o to, jak, jak myśmy zapamiętali, jak, jak, jak poszczególni ludzie, bohaterowie tego filmu, jak oni zapamiętali tamten czas.
Częścią obchodów było także odświeżenie wystawy stałej w Muzeum Polskiego Przemysłu Siarkowego w Tarnobrzegu. Nowością jest dział poświęcony geologii, odkrywaniu skarbów ziemi oraz ten ukazujący siarkowców, ludzi, którzy ciężko pracowali w ogromnym kombinacie.
Są to przede wszystkim fotografie, które pokazują nam małego człowieka przy ogromnym przemyśle. Bardzo takie spektakularne fotografie. A w tym wątku mamy także państwa Pawłowskich, Katarzynę i Stanisława Pawłowskich.
Kiedy jeszcze pani profesor Pawłowska żyła, podarowała do naszego muzeum kilka tysięcy pamiątek, całą spuściznę w zasadzie po swoim mężu, po Stanisławie Pawłowskim. Natomiast kiedy ona zmarła, jej spadkobierczyni podarowała do naszych zbiorów spuściznę po niej.
Z przekazanych pamiątek zostały wybrane najciekawsze, które są prezentowane w gablotach i w formie tablic na ścianach. W Światowy Dzień Krwiodawstwa w Tarnobrzegu oddano hołd tym, którzy dzielą się tym najcenniejszym darem. Symboliczna uroczystość, w której uczestniczyli członkowie Klubu Honorowych Dawców Krwi Barbórka w Tarnobrzegu, krwiodawcy oraz społeczność szkolna Tarnobrzeskiej Trójki, miała miejsce przy odsłoniętym około rok temu pomniku upamiętniającym honorowych dawców krwi, zlokalizowanym na skwerze u zbiegu ulic Mickiewicza i Kochanowskiego w Tarnobrzegu.
My jako tarnobrzescy krwiodawcy, z, reprezentujący jedyny obecnie klub krwiodawców Barbórka w Tarnobrzegu, liczący już pięćdziesiąt pięć lat, mamy ten zaszczyt reprezentować całe środowisko tarnobrzeskich krwiodawców. Świętujemy po prostu symbolicznie, skromnie, bo to jest tylko zaznaczenie i złożenie hołdu tym, którzy już odeszli, którzy, których nie ma wśród nas, i tym, którzy chcemy podziękować tym, którzy nadal oddają, są wśród nas, i zachęcić też młodzież głównie do oddawania krwi, gdyż wiadomo, czym jest krew, niezastąpionym lekiem.
Na zakończenie krótkiej uroczystości przedstawiciele Tarnobrzeskiego Klubu Honorowych Dawców Krwi Barbórka złożyli kwiaty przed pomnikiem, a poczty sztandarowe oddały hołd wszystkim zmarłym, którzy dzielili się tym najcenniejszym darem. W połowie czerwca mieszkańcy Przywiśla spotkali się z prezydentem Tarnobrzega, by wyrazić swój sprzeciw wobec projektu przebudowy osiedla. Wszystko przez mające tam powstać ścieżki rowerowe, których budowa spowodowałaby wycinkę wielu drzew.
Myślę, że doszliśmy do pewnego konsensusu, ponieważ mieszkańcy nie chcieli ścieżki, tej ścieżki nie będzie. W tej chwili propozycja jest taka, aby spróbować wykonać projekt zastępczy, w którym być może uda się wszystkie drzewa uratować, ponieważ mieszkańcy no, uważają, że nie powinniśmy wycinać ani jednego drzewa. No więc próbujemy iść w tym kierunku.
Jak zapowiedział prezydent, mieszkańcy Przywiśla muszą liczyć się z tym, że modyfikacja obecnego projektu przebudowy osiedla powoduje znaczne opóźnienia w pozyskaniu środków na przyszłe remonty. szesnastego czerwca poznaliśmy wszystkich artystów, jacy wystąpią na Dniach Tarnobrzega. W tym roku najważniejsza miejska impreza potrwa aż trzy dni, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego lipca na terenie Jeziora Tarnobrzeskiego.
Startujemy z troszeczkę nowym formatem na Dniach Tarnobrzega, wzorem takich większych miast. Robimy scenę alternatywną.
Gdzie będą prezentować się zespoły niezależne z tak zwanego drugiego obiegu.
Wystąpią na niej przedstawiciele tarnobrzeskiej sceny muzycznej, Strefa Jazz oraz Ian Boone and the Music. Tuż po nich zaprezentują się amerykańska wokalistka Moriah Woods, The Stabs, Komety, a gwiazdą sceny alternatywnej będzie zespół Myslovitz. Drugiego dnia Dni Tarnobrzega na scenie wystąpią ABBA Cover Band, Stachurski, Kleo oraz Feromon. Z kolei na zakończenie dwudziestego trzeciego lipca będzie rozśpiewana niedziela dla dzieci, Brand New Trio, Blue, Wojciech Gąsowski, Gwiazda Wieczoru, zespół Demono. Drużyny Ochotniczych Straży Pożarnych i Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych z Tarnobrzega przystąpiły do boju podczas corocznych miejskich zawodów sportowo-pożarniczych. Młodzi strażacy sprawdzali swoje umiejętności w trzech konkurencjach: sztafeta pożarnicza, ćwiczenie bojowe oraz musztra.
Coroczne zmagania naszych strażaków, zarówno tych najmłodszych, młodzieżowych drużyn. Dzisiaj będzie też pokaz taki poza konkurencją dziecięcej drużyny pożarniczej, czy już naprawdę sześcio-ośmiolatków. Myślę, że warty obejrzenia, jak również też sprawdzian kobiecych drużyn pożarniczych i męskich. Dzisiaj na zawody wystawiły swoje reprezentacje wszystkie nasze jednostki, jeżeli chodzi o drużyny, a mężczyzn, kobiet mamy dorosłych cztery drużyny i dziecięcych, młodzieżowych siedem.
Pierwsze miejsce w grupie A, czyli Ochotniczych Straży Pożarnych, zajęła jednostka z Wielowsi. Ta okazała się również najlepsza w kategorii kobiecych drużyn pożarniczych. Spośród młodzieżowych drużyn pożarniczych dziewcząt najlepsze okazały się dziewczęta również z Wielowsi. Jednostka z Sobowa natomiast zwyciężyła w kategorii młodzieżowych drużyn pożarniczych chłopców. Blisko siedem milionów siedemset tysięcy euro ma do wykorzystania Tarnobrzeg w ramach programu Fundusze Europejskie dla Podkarpacia na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, dedykowanych dla miejskiego obszaru funkcjonalnego Tarnobrzeg, który tworzą miasto Tarnobrzeg, lider oraz cztery jednostki najściślej z nim funkcjonalnie związane, to jest gminy Nowa Dęba, Baranów Sandomierski, Grębów i Gorzyce. Prezydent podczas konferencji prasowej przedstawił plany na ich zagospodarowanie. Dotyczą one czterech obszarów. Pierwszym z nich jest Jezioro Tarnobrzeskie.
W ramach tego obszaru planujemy budowę mola, planujemy budowa, budowę pola kamperowego i namiotowego, ścieżki obok mariny, a właściwie chodnika obok budynku mariny i pomostów przy budynkach gastronomicznych.
Drugi z obszarów dotyczy Tarnobrzeskiego Domu Kultury. W ramach projektu planowana jest gruntowna modernizacja jego nowszej części. Jeśli chodzi o trzeci obszar, zagospodarowanie przestrzeni publicznej, to tu brane są pod uwagę dwie lokalizacje.
Plac Bartosza Głowackiego i tereny Skalnej Góry.
Tereny Skalnej Góry, między innymi z tą tężnią, o której, o której cały czas jest mowa i zresztą mieszkańcy także postulują, żeby taką tężnię w Tarnobrzegu zrobić.
W obrębie placu Bartosza Głowackiego chcielibyśmy wybudować fontannę, nową fontannę. Chcielibyśmy wprowadzić dodatkowe nasadzenia i system odwodnienia, system nawadniania roślinności i ewentualnie drzew.
Czwarty z projektów zakłada remont pomieszczeń w budynku stajni i ujeżdżalni w zespole zamkowo-pałacowym w Dzikowie, czyli dobrze znanej tarnobrzeskiej wozowni. Ogółem szacowana wartość zadania miasta Tarnobrzega to około czterdzieści jeden i pół miliona złotych. Wkład własny stanowi piętnaście procent. W czerwcu rozpoczęła się przebudowa ulicy Ferdynanda Rusinowskiego w Tarnobrzegu. Przetarg na wykonanie remontu wygrała miejska spółka Rejon Dróg Miejskich, która ruszyła z pracami dziewiętnastego czerwca. Jaki jest ich zakres?
Wykonanie w kostce, więc myślę, że mieszkańcy powinni być zadowoleni. Tam, gdzie oczywiście będzie możliwość poprowadzenia chodnika, tam również ten chodnik się pojawi. Myślę, że z jednej strony będzie to wizytówka miasta, a z drugiej strony będzie to faktycznie droga, która wreszcie będzie łączyła no właściwie miejsce, które jest naszą wylotem z obwodnicy i miejsce, w którym stoi szpital.
Koszt przebudowy drogi wynosi milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Miasto na ten cel uzyskało dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości siedmiuset osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Na czas remontu została wprowadzona tymczasowa organizacja ruchu. Zgodnie z harmonogramem roboty powinny zakończyć się pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Prezydent Tarnobrzega oraz naczelnik Wydziału Rozwoju Miasta i Funduszy Pomocowych Tarnobrzeskiego Magistratu poinformowali o jednej z planowanych inwestycji, jaka ma być zrealizowana w ramach partnerskiego projektu Wiślanym Szlakiem w porozumieniu i na terenach czterech województw: podkarpackiego, lubelskiego, mazowieckiego i świętokrzyskiego. Jego liderem jest województwo podkarpackie.
Planowana jest budowa kładki rowerowej na, na terenie miasta, na odcinku od Nagnajowa do przeprawy promowej. W ramach tego projektu planujemy również budowę kładki rowerowej, która będzie umożliwiała przejazd rowerzystom poruszających się właśnie ścieżką wzdłuż wałów i zjazd nad jezioro.
Projekt ma być finansowany przy udziale środków Funduszy Europejskich dla Polski Wschodniej dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Tarnobrzeg ma czas do dziesiątego października na złożenie w województwie dokumentów niezbędnych do jego realizacji.
sto sześćdziesiąt lat temu Juliusz Tarnowski poległ w bitwie pod Komorowem. Przed jego popiersiem na placu Antoniego Surowieckiego spotkali się reprezentanci samorządu tarnobrzeskiego, przedstawiciele Stowarzyszenia Dzików, Muzeum Zamku Tarnowskich w Dzikowie, harcerze i mieszkańcy, by upamiętnić powstańca.
Świętujemy tak naprawdę zwycięstwo zza grobu. To historia powstańcom, mimo że powstanie przegrali, ale historia powstańcom po półtora wieku przyznała rację. I dzisiaj świętujemy, wspominamy Juliusza, mając świadomość, że również jego ofiara przyczyniła się do tego, że możemy to święto prowadzić w wolnej i niepodległej Polsce.
Na zakończenie uroczystości delegacje złożyły symboliczne wiązanki kwiatów pod popiersiem powstańca z Dzikowa i pod pomnikiem księdza prałata Michała Józefczyka, proboszcza parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu, kapłana i społecznika, chcąc uczcić w ten sposób również i jego pamięć. dwudziestego czerwca minęło bowiem siedem lat od jego śmierci. dwudziestego pierwszego czerwca w Urzędzie Miasta Tarnobrzega odbyły się ćwiczenia służb ratunkowych.
Mają one na, cele, na celu doskonalenie współdziałania elementów systemu zarządzania kryzysowego i komponentów systemu pozamilitarnych przygotowań obronnych, więc każda minuta spędzona na ćwiczeniach zawsze owocuje skutecznością, lepszą skutecznością działań podczas realnych działań.
Na jakim scenariuszu opierały się tegoroczne ćwiczenia?
Na pierwszym obiekcie przy ulicy Kościuszki trzydzieści dwa doszło do pożaru. Były to działania, e, znaczy ten pożar powstał w wyniku działań e, dywersyjnych. E, osoba po prostu e, podpaliła wewnątrz w obiekcie jedno z pomieszczeń. W związku z tym e, podjęliśmy działania gaśnicze. Wcześniej została zarządzona ewakuacja przez e, pana prezydenta i wykonana przez koordynatorów tej ewakuacji. E, następnie pożar został e, zlokalizowany i ugaszony. E, No na szczęście tutaj nikomu nic się nie stało, wszyscy zostali bezpiecznie ewakuowani.
Po tych wydarzeniach zamaskowany mężczyzna wydostał się z budynku i przebiegł do Urzędu Miasta przy ulicy Mickiewicza siedem, gdzie został zatrzymany i obezwładniony przez policjantów. Na czerwcowej sesji radni pochylili się nad sprawozdaniem z wykonania budżetu miasta Tarnobrzega za miniony rok. Rozpatrywali również uchwałę w sprawie udzielenia absolutorium dla prezydenta za gospodarowanie finansami w minionym roku. Regionalna Izba Obrachunkowa wydała pozytywną opinię w tej kwestii, podobnie Komisja Rewizyjna. Radni swoje zdanie wyrazili podczas dyskusji. Większość uznała, że prezydent wywiązał się z zadania realizacji miejskiego budżetu, choć nie zabrakło głosów sprzeciwu.
Będę głosować przeciwko przyjęciu absolutorium i absolutnie nie jest to jakaś sprawa polityczna.
Tylko jest to kwestia zaufania. A ostatni okres ostatniego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, drugiego, teraz również, wskazuje na to, że nie można panu prezydentowi ufać.
W ocenie prezydenta Dariusza Bożka miniony rok był kolejnym trudnym czasem dla miejskiego budżetu.
Zdecydowanie zwiększające się wydatki, gorzej rosnące dochody i trzeba spiąć ten budżet. Robiliśmy wszystko, żeby go spiąć. Udało się. Wykonaliśmy te zadania, które były najważniejsze. A przypominam, że to był rok konfliktu zbrojnego na Ukrainie, rosnących cen, inflacji i wielu innych problemów.
Radni udzielili absolutorium prezydentowi stosunkiem głosów dwanaście za i sześć przeciw. Dwóch radnych wstrzymało się od głosu.